Rozdział 22.
Nie pozwolisz żyć czarownicy.
Witam serdecznie na kanale Zakochany w Biblii, gdzie wspólnie czytamy Biblię ze zrozumieniem. Zapoznajemy się z Kodeksem Przymierza, który wskazuje na konkretne sposoby wdrażania dekalogu w życiu osobistym i społecznym. Dekalog nie jest zbiorem wartości służącym dobremu samopoczuciu lub prywatną ścieżką rozwoju osobistego. Prawo Boże służy również dobrej organizacji społecznej, dba o zdrowie publiczne, a więc jest prawem powszechnym w społeczności ludu Bożego. Bardzo ważne jest zrozumienie tego faktu, ponieważ wróg Boga, czyli szatan, czyni wszystko co możliwe, aby odepchnąć Boże prawo ze strefy publicznej do strefy prywatnej. Masoneria, która jest karną armią szatana, od 300 lat promuje ideę rozdzielenia Kościoła od państwa. Ta idea znalazła ostatnio zwolenników nawet wśród kapłanów, biskupów i teologów. Doszło do tego, że Szymon Hołownia, katolicki kandydat na prezydenta RP, popierany przez szerokie grono biskupów, księży i zakonników, wpisał temat rozdzielenia Kościoła od państwa jako swoje główne hasło wyborcze, na równi z prawem do zabijania bezbronnych ludzi oraz z planem zniszczenia instytucji rodziny. To pokazuje, w jakim opłakanym stanie znajdują się dzisiaj niektórzy hierarchowie Kościoła katolickiego, skoro wielu z nich otwarcie popiera masońskie, a więc szatańskie postulaty. Wróćmy do kodeksu Przymierza, który jest zastosowaniem ducha dekalogu w życiu nie tylko osobistym, ale i zbiorowym. Na początku kodeksu Przymierza mieliśmy prawa kazuistyczne, czyli takie, które dają wskazówki dla rozstrzygnięcia konkretnych problemów życiowych. Prawo kazuistyczne jest sformułowane na zasadzie: jeśli zdarzy się to a tamto, wówczas postąpisz tak i tak. W 17 wersecie nagle spotykamy przepis apodyktyczny. Nie pozwolisz żyć czarownicy. Kropka. Nie jest podane jakiekolwiek uzasadnienie.
To prawo stosuje się zarówno do mężczyzn, jak i do kobiet. Czarownicą lub czarownikiem jest ktoś, kto świadomie zadaje się z szatanem i uprawia różne zabobonne praktyki w celu uzyskania korzyści dla siebie. Konsekwencją takiego czynu jest śmierć duchowa, niewidoczna dla oczu, którą można społecznie uwidocznić poprzez nałożenie kary śmierci. Kara przewidywana przez prawodawcę nie musi pociągać za sobą fizycznej kary śmierci, może być realizowana symbolicznie poprzez nałożenie kary ekskomuniki, która wyklucza winowajcę ze wspólnoty zbawionych. I tak na przykład każdy katolik, który wstąpił do loży masońskiej, zostaje automatycznie ekskomunikowany ipso facto, bo stał się zagrożeniem dla integralności ludu Bożego. Prawodawca chce to zagrożenie publicznie napiętnować. W obronie stabilności społecznej niezbędny jest radykalizm, o czym niestety Kościół katolicki zapomniał od ponad 100 lat z zapłakanymi skutkami widocznymi dzisiaj nawet dla słabo zorientowanych ludzi. Pozwala się, żeby w Bożej owczarni grasowały wilki w owczych skórach. Wielu ludzi jest zdezorientowanych i odchodzi od wiary. Gdyby ktoś miał jeszcze wątpliwości w tym temacie, odsyłam do orędzi Niepokalanej Maryi w La Salette lub do tych przekazanych księdzu Gobbiemu, link w opisie filmu. Wracając do kategorycznej niezgody na to, żeby w społeczności zbawionych grasowały czarownicy, w historii doprowadziło to do tego, że dla odprawiania swoich rytuałów musieli oni spotykać się w nocy na środku lasu, aby nikt ich nie odkrył. Taka sytuacja jest objawem zdrowego społeczeństwa, nie tolerującego na przykład tego, żeby ktoś wyrzeźbił figurę pogańskiego bóstwa i zaprosił wspólników do śpiewania i tańczenia wokół niej, do bicia pokłonów i palenia kadzideł przed nią. Osoba organizująca takie harce można uznać za czarownika i należy taką osobę stanowczo upominać. Ale jeżeli taki czarownik organizuje te śpiewy i tańce w nocy na cmentarzu, ciężar tego czynu jest poważniejszy, bo oprócz uprawiania zabobonnych rytuałów dochodzi zbezczeszczenie grobów.
Jeżeli ten sam czarownik włamuje się do jakiegoś kościoła, śpiewa i tańczy wokół pogańskiego bóstwa na środku świątyni, ciężar tego czynu jest jeszcze poważniejszy, bo zbezcześcił świątynię pańską. Jeżeli ten sam czarownik popełnia takie czyny nie pod osłoną nocy, ale w biały dzień, na oczach wszystkich, ciężar tego czynu jest jeszcze dużo poważniejszy, bo dochodzi wina zgorszenia. Otóż wszystkie powyższe okoliczności obciążające zostały dokonane podczas tzw. Synodu Amazońskiego w Watykanie, kiedy grupka biskupów śpiewała i tańczyła na cześć Pachamamy, pogańskiej bogini płodności, Matki Ziemi, jak oficjalnie przyznaje serwis Vatican News. W biały dzień, na oczach kamer w Bazyliki Świętego Piotra, zbudowanej nad katakumbami, czyli nad grobem setek męczenników. Trudno o większe zbezczeszczenie. Jeśli wyciągam takie rzeczy, to nie po to, żebyście się oburzyli, ale po to, żeby was przygotować i aby wasza wiara nie zachwiała się w chwili, kiedy Antychryst zasiądzie na tronie Piotrowym, co wkrótce nastąpi według objawień przekazanych księdzu Gobbiemu. Dlatego tak ważne jest poznawanie Bożego prawa, żebyśmy potrafili zdemaskować wilki tam, gdzie oni są, nawet jeśli przyjmują oni maskę dobrodusznych patriarchów. W Piśmie Świętym mamy taki przykład, że święty Piotr najpierw uroczyście zaparł się Jezusa, a po swoim nawróceniu i po zesłaniu Ducha Świętego również zdarzyło mu się zachowywać obłudnie, ale został za to publicznie upomniany przez świętego Pawła. Dlatego jeśli jakiś biskup daje powody do zgorszenia, należy go upomnieć, najpierw cztery oczy, później publicznie. Taka nauka płynie z następującego urywka z Ewangelii Świętego Mateusza i z pierwszego listu do Koryntian. Życzę owocnego słuchania.
Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. I jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik.
Rozdział 5. Słyszy się powszechnie o rozpuście między wami. I to o takiej rozpuście, jaka się nie zdarza nawet wśród pogan. Mianowicie, że ktoś żyje z żoną swego ojca. A wy unieśliście się pychą, zamiast z ubolewaniem żądać, by usunięto spośród was tego, który się dopuścił wspomnianego czynu. Ja zaś, nieobecny wprawdzie ciałem, ale obecny duchem, już potępiłem, tak jakbym był wśród was sprawcę owego przestępstwa. Przeto wy, zebrawszy się razem w imię Pana naszego Jezusa, w łączności z duchem moim i z mocą Pana naszego Jezusa, wydajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała, lecz ku ratunkowi jego ducha w dzień Pana Jezusa. Wcale nie macie się czym szczycić. Czyż nie wiecie, że odrobina kwasu całe ciasto zakwasza? Wyrzućcie więc stary kwas, abyście się stali nowym ciastem, bo przecież przaśni jesteście. Chrystus bowiem został złożony w ofierze jako nasza pascha. Tak przeto odprawiajmy święto nasze, nie przy użyciu starego kwasu złości i przewrotności, lecz na przaśnym chlebie czystości i prawdy. Napisałem wam w liście, żebyście nie obcowali z rozpustnikami. Nie chodzi o rozpustników tego świata w ogóle, ani o ludzi chciwych albo zdzierców lub bałwochwalców. Musielibyście bowiem całkowicie opuścić ten świat. Dlatego pisałem wam wówczas, byście nie przestawali z takim, który nazywając się bratem, w rzeczywistości jest rozpustnikiem, chciwcem, bałwochwalcą, oszczercą, pijakiem lub zdziercą. Z takim nawet nie siadajcie wspólnie do posiłku. Jakże bowiem mogę sądzić tych, którzy są na zewnątrz? Czyż i wy nie macie sądzić tych, którzy są wewnątrz? Tych, którzy są na zewnątrz, będzie sądził Bóg. Usuńcie złego spośród was samych.